Punkty przedszkolne w powiecie elbląskim. Dobra praktyka PO KL na Warmii i Mazurach w kategorii edukacja oraz wyróżnienie w ramach kryterium strategicznego Najlepszy projekt partnerski 2011. Ambasador EFS 2011 w województwie warmińsko-mazurskim.
Ż. Do góry język. Do góry język na Ż.
Gimnastyka buzi i języka, praca z rówieśnikami, trochę nauki i wiele atrakcji. Najmłodsi milusińscy powiatu elbląskiego przez blisko 2 lata brali udział w projekcie, dzięki któremu w ich miejscowościach powstały punkty przedszkolne. Z edukacji w projekcie skorzystały jednak nie tylko maluchy.
Wyszliśmy z założenia, że aby uzyskać jak najlepsze efekty w pracy z dziećmi, musimy do tej pracy zaangażować również rodziców. Zrealizowaliśmy cykl spotkań szkoleniowych dla rodziców naszych przedszkolaków. Podczas tych zajęć rodzice mogli poszerzyć swoją wiedzę z zakresu wychowania dziecka, wspierania jego rozwoju. Mogli także wymienić się swoimi doświadczeniami i uzyskać odpowiedź na nurtujące ich pytania.
Jak było w przedszkolu dzisiaj? Fajnie było? A byłaś grzeczna? No to dobrze, bawiłaś się z dziećmi?
Projekt Towarzystwa Przyjaciół Dzieci wsparł również nauczycielki. W większości były to młode absolwentki lokalnych uczelni. Przygotowanie do pracy w punktach przedszkolnych zapewniły im szkolenia, spotkania Rady Pedagogicznej oraz opieka doradcy metodycznego, który pomagał w rozwiązywaniu problemów rozwojowych u dzieci.
Tutaj akurat w punkcie była dziewczynka, która miała problemy z garbieniem się, więc trzeba było nauczycielki wspomóc w ten sposób, czyli dostawały materiały na maila dotyczące konkretnej wady, konkretnego problemu, z którym miały styczność w swoim punkcie, czyli tak zwane wskazówki metodyczne.
Lis, lis, ogon ma, nie wiadomo komu da.
Każde dziecko reaguje inaczej, każde jest inne w danym dniu nawet. Więc ja zawsze moim paniom powtarzam na tych spotkaniach naszych, że to my, nauczyciele, mamy się dostosować do dzieci, a nie dzieci do nas. To my musimy zauważyć, że dzieci akurat dzisiaj nie mają ochoty na coś i zmienić nawet zaplanowane ściśle zajęcia, po to, żeby dzieci się uczyły, bawiły, a nie nudziły.
W projekcie udział wzięło 20 wsi powiatu elbląskiego. Utworzonych zostało 5 punktów przedszkolnych w gminach Milejewo, Gronowo Elbląskie, Markusy, Tolkmicko i Gotkowo. Za sukcesem Towarzystwa Przyjaciół Dzieci stoi wiele współpracujących ze sobą podmiotów. Projekt edukował zatem na różnych płaszczyznach. I to nie tylko maluchy.
Realizacja tego przedsięwzięcia nie byłaby możliwa bez pomocy, jaką zyskaliśmy dzięki zawiązaniu partnerstw z kilkoma gminami. Samorządy udostępniły nam bezpłatnie pomieszczenia, w których prowadzone są nasze placówki. Wspierały nas także podczas realizacji projektu, przy jego promocji, rekrutacji dzieci czy rozwiązywaniu bieżących problemów organizacyjnych.
Punkty przedszkolne cieszą się dużym zainteresowaniem rodziców i muszę powiedzieć, że obopólnie my również jesteśmy zainteresowani, żeby takie punkty przedszkolne utrzymywać.
Mimo zakończenia projektu punkty przedszkolne pracują nadal. Tworzeniem takich placówek zainteresowały się kolejne gminy, w związku z czym poszerza się sieć punktów przedszkolnych, które prowadzimy.